Dzień dobry!
CUPHEAD.
ECPU Polska, mamy godzinę 23:14, jesteśmy w słonecznym Cupheadzie.
Mamy tu niemal z 200-letniego diabła. Przestańmy.
Czemu pisał pan do 12-letniej dziewczynki?
Ja nie...
Ja nie chciał! Ja nie wiedział!
No, ja nie chciał, ja nie wiedział. Dzień dobry.
Czy mi się tylko wydaje, czy ty jesteś dwoma graczami naraz?
Nie. Dlaczego miałem być?
Nie, jestem Magmanem. Tak, okej.
No czekaj, ja was muszę sobie zmienić build. Ze dwóch na chwilę.
Czemu zrobiłeś Altaba? Witamy z powrotem. Trzeba przejść ten głupi tutorial. Nie mam lagów, mimo tego, że to remote play. Czy jak to się robiło? A, okej.
No w dół.
Czekaj, C-lock? Nie działa lock.
To nie jest ważne.
O ty ruro.
Darmowy coin.
Idziemy stąd, panie czajniku.
Tak, idziemy.
Opuszczamy twoje ziemię i nie wracamy.
Ja tu nie było coina?
Gadaj z pomidorem, on da coina.
Czekaj, czekaj. Dobra, nieważne.
Chyba jakiś pijany jesteś.
Tak. Jestem nabombiony w trzy dupy.
Chcę... Dawaj mi spreada. I want spread. Spread very good.
Spread.
Confirm.
Wyjdź.
Nie, back. Trzeba to od razu założyć.
Idziemy?
Idziemy na ogród. Mam nadzieję, że się nie wyłożymy od razu, o ile i że będę pamiętał, jak się to robiło w tej grze. Ha, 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 ha. Ładnie. Ha, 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 ha. Ładnie.
O Jezu!
Ha, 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 ha.
To nie Genshin!
A. Jak mogłeś się do tego przyznać?
Ała, pomyliłem postacie. Pomyliłem postacie.
Nie, go nie bijemy, jak go nie będziesz bił, to on sobie pójdzie.
Dobrze, sekretna faza, czek.
O! Zapomniałem o tej parówie. No kiedy się respisz i dostajesz od razu hita. O! No idiot moment, dobra. To lagi Steama.
Nie, ja mam złe pindy zrobione.
Dobra, nie marudź, tylko graj.
O, ja żyję.
Dobrze jest. No ja cię zrespiłem przecież. Wow! A, ła.
No, czekaj.
Dobra, tego nie było, okej?
Czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba jedną rzecz zmienić, bo ja dostanę penulca.
Tu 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 ru tu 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 du tu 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 ru tu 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 du tu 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 du tu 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 tu.
Jest dasz. Być na tym.
Dobra, podciągaj te majty, bo lecimy z nim. Tego nie było. Cicho siedź.
Siedzę.
A!
Jezus ma... Nie, nie, skill issue. Bijemy go teraz.
Dobra, skill issue, no, bez kitu.
Odpalamy ulty.
Jak się odpala ulta?
Nie mamy ultów. Co nie? No my nie mamy ultów. Nieważne. Tu spam tym gównem. O! Teraz na mnie.
Marchewy respi.
No.
Latająca marchewaczek.
Teraz na mnie będzie. Chciałem zdaszować od razu.
Bez jaj.
Dobra, zabijesz go. Co ty zrobiłeś?
Ja myślę, zapomniałem o tym, że nie istnieje w tej grze takie coś jak double jump, okej?
Istnieje, ale nie na tej postaci.
Tego nie było. Woo, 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 woo. E, e, e.
Tak, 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 dasz.
E, e. No, kliknąłem drugi raz spację, co za scam. Dobrze.
No, do kontrolsów się muszę przyzwyczaić.
Trzeba sobie przypomnieć, jak się grało w tę grę.
No.
No jakim cudem ja tym dostałem? Dobra, wierzę w ciebie, jestem po prostu, to się nazywa skillisiu. Latające marchewyczek.
Nie, nie mam smoke bomba.
Już przyzwyczajenie z tego, z bicia szatana. Tak, to jest szatan. Za dużo Isaaca.
Ewidentnie za dużo. Czy ty? Diabeła. Knockout.
Łatwo z nim.
<laughs> Za trzecim razem.
Dobra, nie marudź, dobrze jest. Będzie B+. A, dobra. Kto pytał?
B plus chciałbyś.
Jej! Dobra, chodź zagadać do pana.
Zagadaj z panem.
No, zagadajmy z panem. Czy mi się wydaje, czy to jest roślina, czy to jest ten taki grubas niebieski?
Slime. Slime.
Wow!
O Jezus.
Zapomniałem, jak on działa!
Można się schylić przed tym.
Zapomniałem, że w tej grze się można schylać. Jak się do góry celuje albo na skos, stojąc w miejscu?
Nie wiem. Ja pierdolę.
No dobra, jesteśmy talenty, okej? A to w sumie się opłaca umierać, bo wtedy ty w to możesz farmić pery wtedy.
Nie, to tak nie działa. Jak on skoczył?
Paweł Jumper! Dobra, powtórkę robimy.
Tego nie lubię.
Fu. Tu, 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 tu. Tu, ru, tu. Tu, ru, tu, ru, tu, ru, tu. Patrz, ty za to, ty jak mnie sperujesz, to dostajesz kartę.
Ja pierdolę. No Jezus ma... Nie, to sparowanie cię to był błąd. Mogę cię zostawić na pastwę losu.
A, patrz, dostajesz kartę za to, jak byś mnie zaraz był. Ja cię muszę nauczyć z powrotem grać w tej grze, bo ja jestem skillisiu po prostu.
Ja pierdolę, jak on skacze.
<laughs>
Nie no.
Fu. Fu.
Co ty robisz?
Cio siedź.
O, druga faza.
Andrzej, uspokój się. He.
Myślałem, że nie skoczy. Szczerze.
Nie ten przycisk! Nie ta karta. W sensie nie ten. Fu! Fu!
Nie ten mózg.
Fu! Zacznijmy od tego, że ja nawet nie mam po co wybierać przeciwko dwóm mózgom, bo ja ani jednego nie.
Aha, on bije dalej.
Jak to? Dobra.
Ja myślałem, że on nie bije.
O! Idiotka, moment. Nie! Wlazłem pod. Dobra, masz 8, masz 5 kart.
Stary miał 5 kart, jakoś nie żyje.
Ez.
O Boże, się tragicznie.
Nie marudź, dobrze jest. Za 700 tysięcznym podejściem się udało.
W sumie wszystko oprócz HP bonusu.
Ej, gdzie jest pan Kwiatek?
Możemy już do niego iść. Ja bym przeszedł poziom. Na pieniądze.
Możemy.
For money.
Dobra, to ty się zajmuj pieniędzmi, ja będę czyścił przeciwników.
Możemy iść powoli. Może nie robić tak kilka razy. I tak zostajemy z takim damage'em.
Slow pushing, slow pushing.
Jest, jest. On się regeneruje, pamiętaj. Nie strzelaj. Nie, nie, Dobra, nie wiem. Ten gówniak jest gówniany. Rusz się.
Nie widzę tego.
Taka bombardier. O Jezus. To będzie pan maszynek, to jest pan niebieski. Bij, bij, bij górę, bij górę. Staraj się bić te gówniaki.
O, dobra, jest. Ja pierdolę. No tego się nikt z nas nie spodziewał, no.
<laughs> Okej, to była najgłupsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłem w życiu chyba.
Nie no, to było takie, nie wiem.
Nikt się tego nie spodziewał. No! Fajnie, że to we mnie w powietrzu wleciało, jak to się nawet na ekranie jeszcze nie zdążyło pojawić.
To jest CUPHEAD?
Wow.
U.
Nie. No nie, grzybek we mnie strzelił.
Aha. On zdążył. Nie stój.
Nie. Dobrze.
Brawo.
Fu! Dobrze.
Chyba bombardier.
Uwaga na górę.
No, czemu nie zestrzeliłeś?
Rush B! Nie. Dobra, tu jest impreza w Radiu SK. Kasuję górę. Uwaga na pana Roślinkę.
To też będzie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie. Dobrze. Nie, klawisze trwałe. He! Mój shift, nie mogę daszować, bo klawisze trwałe mi się włączyły. Jolo!
Udało się.
Co jest nie tak?
Klawisze trwałe.
Nawet mnie nie denerwuj. Wyłącz ten skrót. Gdzie to się wyłącza? Klawisze trwałe. Włączone. Mają być wyłączone. Kum? Cy umy?
Dobra, witamy z powrotem. Zrobiliśmy małe zakupy niespodzianka. Nie, niespodziankowe. Duże zakupy. Idziemy zabić pana żabkę. Panów żabkę.
O nie, tylko nie żabole. To ja mam złe wspomnienia z tym. Ja już pamiętam, co tu się działo, jak my to próbowaliśmy chyba pół godziny przejść, jak nie więcej, panów żabolów. Muszę sobie przypomnieć ich fazy. A, dobra, fidget spinner najpierw był.
A tu się kłócać trzeba, o Boże.
Okej.
A great slam and then some.
Fidget spinner.
Here goes.
W skrócie stoisz tak.
O nie, to jest inna faza. Sniper Elite.
<laughs> Jak ty żeś tym nie dostał? Co robisz?
<laughs> Hacks. Brochas hacks.
Jest. Nie stój tak blisko. Ojej. A, za szybko.
Nie, on teraz będzie wsysał. A nie, to nie jest, to jest wsysanie. Woo. To jest pchanie w sumie, nie wsysanie. Nie z tego korzystam. Masz z tego. Idiota. Dawaj go. Fu.
Skacz.
Onion go weź się.
Teraz nie dostań coinem.
Maszynka gaming. Zobaczmy, co będzie. Dobra. To jest to z laserami, nie? Ta. Nie wiem, jak tym dostałem. Pozdrawiam. Nice. Jakubx Kerry.
No, trochę się pocę, nie ukrywam.
No, co jest? Nie. Nie. No idiota moment. Kiedy idiota zacznie grać w Cupheada, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nic nie umie. Ja cały czas mylę twoją postać z moją.
No nie! No bo monetu mi wysrał od razu, no bo za pierwszym razem by było.
To był już drugi, bo raz zreturnowaliśmy.
No bo to ty zrobiłeś, nie? To był mój pierwszy raz. Zabijaj te gówno.
Myślisz, że co robię?
Straż majty.
No to też trochę prawda.
O! <laughs> Wziął pierdol.
Nie, już spamowałem spację drugi raz, wiesz, o co chodzi. Fidget spinner!
Ty wlazł.
Zapomniałem, że on ma hitboxy dalej. O nie! Żyj! Nie! Uuu.
O Jezu.
Bigo!
Bije.
Dobra, maszynka gaming.
Stój jak najdalej, żeś nie kierował mnie na to.
Żabol. Jak dział żabol? O, wow, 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 ała.
Aha.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Masz wszystkie karty. O nie.
Za wcześnie.
Za wcześnie.
Nie, nie skoczyło mi. Nie nadusiło mi A. Ten pad już jest rozjebany.
Chciałem cię zrezować niepotrzebnie.
A brawl is surely brewing.
O Boże.
Nie nadusiło mi przycisku na padzie. Co? Co? O.
Ja zdechłem. U, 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 u.
O!
Dobrze, spamuj go tym, spamuj go tym.
Jezu, kontrolsy. O, o!
Będzie, rolował będzie. Uwaga, teraz on ma hitbox dalej, muszę o tym pamiętać. Dobra, teraz to. Uwaga, fidget spinner. Jakim cudem miałem wcześniej wszystkie karty od ciebie?
Bo ja zużywam!
A, okej.
Niepotrzebnie skakałem, bo teraz zostałem w ryj po prostu.
Dobra, teraz będzie rolował.
Musi. Idź na sam koniec, na sam koniec.
Ładnie. Idę, idę. Tymczasem ja, który potem daszuję od razu.
Ja pierdolę, te monety są... Nie!
Jakbyś dostał tą monetą w powietrzu, to bym się chyba zesrał.
Kontrolsów dalej nie pamiętam. Gryzki.
Auć.
Ja pierdolę.
Bez jaj. Masz wszystkie te 5 tych. Nice, ładnie.
Jednym strzałem. Ja nie wiem, co tu się stało.
Dobra, ale zrobiliśmy. Tyle ważne.
Weź nawet mnie nie denerwuj, to był jakiś paradoks dosłownie, to się znowu samo wyklucza.
No.
Dobra, żabki zrobione. Idziemy do muzeum?
Możemy iść po ulta. Po ulta możemy iść, no.
Chodźmy do muzeum, no.
Ulcik.
I tu jest ktoś do zagadania.
Nie, ona jest tam.
Mauzoleum to taki ten, to takie... Jak to się nazywa?
Na lewo to prawo.
Mauzoleum to taki ten poziom w Isaacu. Level.
No.
Ich bić nie można, co nie?
Nie.
Ależ movement.
Wiesz, że challenge jest być chyba 3 razy pod rząd, albo 4, nie dotykając podłogi?
Mhm.
To się zrobić na ostatnim mauzoleum.
Jezu. Dwóch debili skacze jak idioci.
Okej.
Dobra, kto pytał? Jaki jest pierwszy ultimate? To jest ten taki kręciołek, co zadaje damage?
No kręcisz się i leci albo w prawo, albo w lewo.
Taki brimstone.
Tak. No weź to przewin.
Okej. Dobra.
O, a to dodatek, a nie jestem dodatek. Nie te.
Idziemy na pana Kwiatka.
Pan Kwiatek i skończymy nagranie. No bo już 23 minuta. Ten jak się przysłała, a musimy zrobić tamto. Te, no.
A, no.
Run and Guna tego obok niego.
This match will get red hot.
O Boże, tylko nie pan Kwiatek. Bo czy ta jego pozycja on tak tymi leci. Tymi rękoma. To się da parować, czy nie?
Jedno da się parować.
Ja nie znam jego ataków, niestety. A bo to w dołem może wrócić, o cholera.
No to ja wraca.
Tu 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 tu. Wow. Tu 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 tu. Tu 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 tu. Nie wiem, jak to mnie sięgnęło, ale dziękuję.
Jak działa jego druga faza?
Nie możesz dotykać ziemi.
Auć. Dobra, nie, Jakubx Scary. A tego nie można zniszczyć, okej.
Kurde. A, ja postacie pojebałem. O Jezus.
O, druga faza, okej.
Ja postacie pomyliłem.
Ajaj. A jaką on ma trzecią?
No to co było? Druga to jest prawie...
To była już trzecia?
No tak, no. Nie, nie, ja mylę postacie.
Ja jestem niebieski.
Nie. Kto pytał?
Ja mam niestety krótszą słomkę.
<laughs>
Zero kontekstu.
Teraz będzie tego strzelającego gówna. O!
Pałuj go. Ręce zaraz pewnie otworzy. Dobra. To orzechy laskowe. Znowu orzechy laskowe. Woo. Tu, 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 tu. Jestem idiotą. Jestem idiotą.
A ulta trzeba na ostatnią fazę.
Woo.
Nie pytaj mnie, jak ja to zbiłem. O, o, o. Teraz tutaj nie może stać, gdzie on robi to zielone. What the fuck?
Pff, moje oczy.
Co się stało?
Czemu tak ekran zblurował? Jak się używa ulta?
Pół. No tym samym. Weź umrzyj. Weź umrzyj.
Knockout? Proszę, w końcu? Nice. Dobra, to w miarę krótko zeszło.
A nie, nie ma trzeciego parowania. A tak byśmy mieli A+.
Turu, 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 tu, tu, turu, turu, turu.
Nie, mam! Jest A+.
Ez.
Udało się.
Łatwo z kwiatkiem. I z takim akcentem zrobienia A+ widzimy się w następnym odcinku z Cupheada.
Pa, pa.
Żegnam.